Siemaneczko widzowie. Jaki fajny krzak, co? Kolorowy jak diabli. Taki właściwie pomarańczowy, tak jak moje barwy. Różowo-pomarańczowy. Może nie widać, ale on jest tak czerwono-różowo-pomarańczowy. Ale przejdźmy do innych rzeczy. Słuchajcie, tak jak obiecałem, dziękuję panu Zbigniewowi za oto tą kamerę. Za tą kamerę bardzo panu dziękuję. Na pewno mi się przyda. Dotarła cała zdrowa, ładuje się, także wszystko w porządku. To jest taki model. Także dzisiaj spróbuję ją, no, przetestować już centralnie, czyli po prostu nagrać jakiś film. Także <clears throat> będzie ciekawie. Natomiast, no, jakie plany? Jakie plany? No, tak jak mówiłem wam wczoraj, no, słuchajcie, plan jest taki, że po prostu, <laughs> że nie ma planu. Nie, żartuję. Plan jest taki, słuchajcie, że no, będzie jakieś chyba gotowanie, właśnie rozmrażam mięso, także na pewno będę gotował. Na pewno będę gotował, tylko trochę później. No, obejrzałem znowu parę <laughs> Major, kurwa, to wrzuca te filmy jak <laughs> jeden za drugim normalnie. Ja nie wiem, czy no... Nie, no dobra, nie będę komentował, bo obiecałem, że się nie będę na ten temat się wypowiadał, więc nie będę komentował. Dla mnie to jest śmieszne, po prostu znowu dzisiaj psznieje, no bo jaki on może mieć inny pomysł, jak teraz ma drugi pomysł, bo nagrywa jeszcze kamerę, która filmuje ich podwórko, no. No to teraz ma dwa pomysły, bo ma pomysł z jedzeniem, to bardzo dobry pomysł, powiem wam szczerze, no nigdy bym na to nie wpadł. Autentycznie. Nigdy bym na to nie... Ja już się śmieję, już mi... Nie to... Nie, słuchajcie, ja im nie zazdroszczę, bo to nie chodzi o zazdrość i tak dalej, nie. Ja po prostu nie mogę zrozumieć, jakim kurde cudem oglądacie takie rzeczy, no ja nie wiem. Nie mogę tego zrozumieć, nie mogę. Nie wiem, czy u nas ludzie są tacy płytcy? Umysłowo generalnie, no bo to chodzi o to, żeby takie rzeczy oglądać, jak on wpierdziela zupę i mówi, że on nie jest alfabetą, no. No gamą, Major, z całym szacunkiem, ale gamą to ty też nie jesteś ani omegą na pewno. A zresztą nawet nie wiesz, co to znaczy. No alfabetą to nie jesteś. Chociaż, ale zna dwie pierwsze litery tego, bodajże greckiego alfabetu. Dobrze. Czyli zna dwie pierwsze litery greckiego alfabetu. No, no to tu już jest postęp jakiś postęp jest, bo nie jest alfabetą, no nie jest, no bo faktycznie jak może być alfabetą, jak to jest <laughs> grecki alfabet się tak zaczyna. No także tutaj, no musiałem trochę się pośmiać z tego, bo rozśmieszyłem się po prostu, jak to obejrzałem, to się rozśmieszyłem, słuchajcie widzowie, nie? I jak zwykle on nie jest alfabetą, nie? Tak samo, słuchajcie, że ciekawe, czy on jeszcze ma pędraka.
Znaczy nie wiem, czy to jest związane z rakiem, ale no nie wiem, słuchajcie, no. Śmieszysz mnie, Major, kurde, i ty twierdzisz, że ty jesteś normalny. No nie, no w życiu, stary, jesteś trochę ograniczony, niestety. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale jesteś trochę ograniczony. I wiem, że będą zaraz tutaj docinki do mnie, że ja się do ciebie czepiam, ale no taka jest prawda, jak oglądam twój materiał, to oglądam, no nie wiem, no, to tam był jeden nawet jakiś materiał ktoś nagrał, gdzie wypowiadali się słynni aktorzy. No i oni mają rację w sumie, no mają rację, no ja nie wiem jak wy młodzi wytrzymujecie, żeby to oglądać, no. Nie mam pojęcia, no. Tak zresztą nie mam pojęcia, jak wy wytrzymujecie moje filmy oglądać, no ale ja to przynajmniej próbuję coś wykombinować, no gdzieś zajść, gdzieś wyjść, gdzieś coś zrobić. Jak już gotuję, to nie pcham łychy do kurde, do buzi, jak to się mówi, bo to wcale apetycznie nie wygląda. Jeszcze jak spojrzałem, że on kurde je i smarka od razu, o Boże święty. I potem stwierdza, że musi coś zjeść, no to sorki, no to dla mnie z nosa cieknie, no to trudno, ale ja staram się nie jeść przy tym, no. No, dosłownie, no nie wiem, no kurde, opadają mi ręce, słuchajcie, nie. Także mówię jeszcze raz, Major, nie chodzi o to, że ja zazdroszczę, po prostu mnie już te twoje filmy to śmieszą lub nawet powiem inaczej. Zaczynają mnie <laughs> męczyć, no. Ja tam zachodzę, ja ani razu nie obejrzałem całego twojego filmu, ani razu. A że oglądam, bo chcę być na bieżąco, żebyś nie palnął na mnie czegoś, tak jak zawsze ci się wydarza, że palniesz na mnie coś, a potem twierdzisz, że nie. Zresztą tak samo pan K to samo robi. Mówi, że coś palnie na mnie albo na moją rodzinę, potem twierdzi, że on tego nie zrobił i tak dalej, nie? Więc muszę być na bieżąco i muszę się przemęczyć na tym filmie, bo jest on, dla mnie on jest męczący, po prostu, słuchajcie, jest on męczący. To mnie męczy, tam się nic nie dzieje. Siedzi chłop dorosły, starszy ode mnie o 2 lata, siedzi za stołem i wpierdala zupę, no. O ty kurde, no to wspaniały pomysł, nie? Może ja zacznę wpierdalać gruszki, które jeszcze tu się walają. I też usiądę i będę wpierdalał gruszki, no. Nie, ja mam jakieś trochę inne cele, słuchajcie, na pewno będę próbował się skontaktować z takim kumplem, który jest myśliwym i będziemy może całkiem jak się uda, to zrobimy taki materiał, słuchajcie, zrobimy taki materiał z lasu, gdzie no, pierwszy raz w życiu będę piekł na ognisku dziczyznę. Dziczyznę, tak nie wiem, czy to będzie sarnina, czy dziczyzna, no nie wiem, no. Także też i nie obiecuję, że zrobię to już zaraz i na biegu, nie? Po prostu <laughs> po pierwsze to muszę mieć mięso.
Po pierwsze muszę mieć mięso, więc to tak szybko nie będzie, nie? Nie wiem, czy on ma w domu, w lodówce, czy musi iść na polowanie. No w każdym razie myśliwym jest i ma zezwolenia wszystkie, także słuchajcie, zrobimy taki numer. I tu się, kurde, Major, tego ucz. A nie ty tylko psznie, żresz i psznie, kurde, filmujesz to, co filmuje kamera z ulicy. No stary, ja nie mogę, no. Bo Krzysiek wyszedł pod bramkę. O ti, kurde, radocha. Także jeszcze raz pozdrawiam, Major, nie miej tego do mnie za złe. Po prostu pozdrawiam ciebie i powiem ci szczerze, i tak muszę z tobą kontakt złapać i nie wiem, jak to zrobić, ale muszę z tobą kontakt złapać. Mam twój numer, ty tam co chwilę to masz wyłączony telefon, więc ciężko się do ciebie dodzwonić. <clears throat> Pod bramkę zajdę, <clears throat> sorki. Pod bramkę zajdę, to mnie zaraz sfilmujesz na swojej kamerze. <clears throat> Na dwóch nawet. No, także pozdrawiam cię jeszcze raz, muszę się z tobą skontaktować. Jak to zrobię, nie wiem, może w końcu jak się dodzwonię, no to to zrobię. W pewnej kwestii musimy jakąś jedną rzecz jeszcze ogarnąć. Krzysiek to tam, kurde, aż, kurde, zaparuje mu dyńka. Pewnie znowu będzie cię wyrzucał z mieszkania. A zresztą i tak się nie dasz wyrzucić, tu nie ma co gadać nawet. Żebyś chciał odejść, to już byś dawno odszedł, a ty nie chcesz odejść i tam nie ma co kłamać. Po cholerę tylko ty takie robisz awantury, że niby odchodzisz, a tak naprawdę nie odchodzisz i nie odejdziesz i jestem tego pewien, że nie odejdziesz. Chyba że konon zaliczy zgon. No to wtedy będziesz musiał odejść. Niestety, z powrotem na swoje tam miejsce, gdzieś tam pod mostem, czy gdzie, nie wiem, tam gdzie ty nocowałeś. No, także musisz się z tym liczyć. Chyba że ci konon przypisze w spadku. No to wtedy będziesz miał farta. Także jeszcze raz pozdrawiam. Nie miej mi tego za złe, no ale ja muszę ci, kurde, zwrócić uwagę, żebyś nie robił takich gniotów, że żresz codziennie śniadanie o którejś godzinie, a zaraz będziesz nagrywał, że żresz obiad. No stary, no. I jeszcze raz powtarzam, nie rozumiem ludzi, którzy to oglądają. Bo ja to muszę, bo muszę mieć na topie, żeby on czegoś nie pierdolnął na mnie. Ale normalni ludzie nie wiem, czemu to oglądają. Także jeszcze raz pozdrawiam i... Nie, no... Zdecydujecie sami, co chcecie oglądać. Ja dzisiaj na pewno będę robił jakiś obiad. No a potem coś pomyślimy. Pomyślimy, być może jutro zrobię live'a. Być może. To zależy też od Beryfa. Beryf, pozdrawiam cię. Nara.